Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film, dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem Casino Royale? Słuchajcie, taka ciekawostka. Istnieje klasyczny żart. Jeśli coś nie wyszło w trakcie kręcenia filmu lub robienia zdjęć, to pokaż to w czerni i bieli i na pewno będzie wyglądało fajnie. W sensie czerń i biel ukrywa wszelkie niedoróbki, tuszuje niepoprawną ekspozycję, problemy z balansem bieli i kolorami. Ostatecznie coś, co w kolorze wyglądało tragicznie, po nałożeniu czerni i bieli nagle nabiera artystycznego wydźwięku. Nie, w ogóle nie widać, że mówi do słuchawki. Ogólnie rozumiem konwencję filmową, gdzie trzeba wyraźnie zaznaczyć, że ktoś rozmawia przez komunikację, a nie gada do siebie, tym niemniej to klisze z dotykaniem ucha nigdy nie przestanie wyglądać komicznie.
Stop touching your ear.
I fakt, że scenariusz właśnie potraktował ten motyw z dystansem, nie powoduje bynajmniej, że w kolejnych częściach Bonda gest ten nie powraca. Hej, od kiedy koparki mają kuloodporne szyby? Teraz wystarczyłoby, żeby zamiast uciekać, gość strącił Bonda na dół i byłoby po sprawie. Napisy, dziękuję, koniec filmu. Okej, skąd Bond wiedział, że wchodząc tymi drzwiami dogoni typa, który w tym momencie oddala się od niego pędząc dachem? Raz, że nie miał prawa wiedzieć, gdzie te drzwi prowadzą, a dwa, gość mógł uciec w tym momencie gdziekolwiek. Spokojnie, nie musisz tak delikatnie tej bomby odkładać. Terrorysta przez cały czas biegał z nią w plecaku i jeszcze nie wybuchła. No przyznajcie, troszkę to tło wygląda jak wklejona na green screenie fototapeta, prawda? I szczerze mówiąc nie zdziwiłbym się, gdyby to właśnie był nieudolny green screen. Na tym ujęciu zostaje mu trochę czerwonego śladu krwi pod okiem, a po cięciu ślad znika. Chwila, skąd oni wiedzą, że to był brytyjski rządowy agent? O ile dobrze śledziłem całą scenę, Bond ani razu do nikogo się nie odezwał, nikt z nim nie rozmawiał, nie identyfikował go. Skąd zatem dziennikarze wiedzą, że jest brytyjskim agentem? Chwila, kto po włamaniu nie zamyka za sobą laptopa? No, chyba że później ktoś inny musi jakoś zauważyć, że do tego włamania doszło, no to przepraszam. Zmienia się numer rejestracyjny samolotu. Tutaj jest N trzysta W H, natomiast gdy samolot stoi na płycie lotniska, widać, że końcówka to dziewięćdziesiąt W H. Twórcy wyraźnie byli tego świadomi, gdyż ustawili statystę dokładnie przed rejestracją, aby ją zasłonić. W jaki sposób od tego uderzenia włączyły się alarmy we wszystkich samochodach? Nawet jeśli uznamy, że zostały potrącone przez tą barierkę, to i tak ona w tym miejscu się kończy. Zmienia się ilość płynu w szklance terrorysty. Tutaj jest mniej, tutaj więcej, a tutaj znowu mniej. Znaczek od szatni inaczej jest ułożony na tym ujęciu, a inaczej na tym ujęciu. Dźgnął go nożem prosto w brzuch, a ten nie wydał z siebie nawet dźwięku. Bardzo dogodne. Pomijam już fakt, że tego rodzaju szamotaninę w tak dużym tłumie powinien raczej ktoś zauważyć. Ej, co on w zasadzie zrobił? Ukrył się pod kamerą?
Gdy zamachowiec otwiera drzwi, znajduje się w bardzo jasnym holu lotniska. Natomiast gdy widzimy kontrplan na wchodzenie do pomieszczenia, bezpośrednio za nim jest zupełnie ciemno. Jest to zapewne związane z tym, że to miejsce i to to tak naprawdę dwie kompletnie inne lokacje, które zostały ze sobą montażowo połączone. Dodatkowo na tym ujęciu widać, że drzwi zamykają się same, a aktor od nich odchodzi. Natomiast na ujęciu z zewnątrz, gdy Bond dobiega do nich, nagle pojawia się dłoń, która je szybko domyka. Zakładam, że to ręka kogoś z ekipy, kto przyspiesza zamknięcie drzwi i przytrzymuje je, aby wyglądały na zablokowane. Jak to jest, że na terenie całego lotniska mamy alarm przeciwpożarowy, wszędzie odpalone są spryskiwacze, wszyscy uciekają, a w tym hangarze sielanka i nikt o niczym nie wie? Mężczyzna zostaje zabity i pada zaraz przy cysternie, natomiast po cięciu jego ciało leży oddalone od pojazdu o kilka metrów. Co więcej, na tym ujęciu widać wąż do tankowania ciągnący się od cysterny, na kolejnych ujęciach wąż znika. Gdy terrorysta podkłada bombę, sprawdza telefon, na którym widać, że mamy drugą trzynaście w nocy. Następnie obserwujemy długi pościg z udziałem Bonda zakończony wysadzeniem ładunku. Problem w tym, że gdy bomba jest detonowana, telefon nadal pokazuje drugą trzynaście w nocy. Niemożliwe jest, aby cały pościg zamknął się w jednej minucie. W pewnym momencie policja strzela w opony pędzącej cysterny, jednak później opony znowu są całe. No i kolejny, który mógłby zlikwidować Bonda, po prostu wypychając go na zewnątrz. No ale po co? Gdy Bond wchodzi do samochodu, zostawia drzwi otwarte. Gdy sprawdza schowki, drzwi są nagle zamknięte, na końcu znowu otwarte. Jak wiadomo, hasło, które wpisał Bond, brzmi Vesper. Tymczasem wyraźnie widać, że jeden z guzików, który nacisnął, to pięć, czyli J K L. Rozumiem, że podrzucił La Sheriffowi pluskwę, ale skąd ma trójwymiarowe plany tego budynku? Poza tym coś dziwnego dzieje się z dystansem do celu, który raz rośnie, raz maleje. Jeśli jadą windą i cały czas się do niego zbliżają, to nie powinien się tak zachowywać. Niebieskie karty na stole zmieniają swoje położenie na kolejnych cięciach. Fajnie, że go znalazła, ale skąd w zasadzie wiedziała, co robić, gdzie wpiąć kabel oraz co się w zasadzie dzieje? Zresztą to nie koniec przygód z czerwonym kabelkiem. Vesper go wpina, następnie naciska guzik defibrylatora. Gdy Bond podskakuje, kabelek wypina się z urządzenia. Na kolejnym ujęciu znowu jest wpięty. Na tym ujęciu samochody wyraźnie oświetlają drogę przed sobą, a na zbliżeniach światło nie pada już na jezdnię. W czasie tortur na kolejnych ujęciach zmienia się charakteryzacja Bonda, ilość krwi na twarzy oraz wielkość sińców. W okularach Matiasa odbija się biała blenda. A tutaj w oknie wyraźnie widać odbijającego się pana trzymającego kamerę na steadicamie. Drugi pan biegnie z podglądem. Zakładam, że to może być ostrzyciel. Vesper na tego rodzaju ujęciu jest pokazywana dwa razy, za każdym razem otaczają ją zupełnie inni statyści. Jako że budynek już się zawalił, woda powinna być spokojna. Tymczasem cały czas muszą działać urządzenia wzbudzające wodę, które były również odpalone, gdy cała konstrukcja tonęła. Oczywiście efekt ten dodaje w ujęciu dynamiki, jednak nie ma logicznego wytłumaczenia. Karnych ptaków.